Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na akcji inauguracyjnej program 500+, Rodzina500Plus w wersji rozszerzonej o pierwsze dziecko. Dzisiaj pan premier zainauguruje tą akcję, pan premier Mateusz Morawiecki. Są z nami dzisiaj też panowie wojewodowie, pan wojewoda mazowiecki Zdzisław Sipiera z zastępcami. Panie premierze, proszę o zabranie głosu.
Dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo cieszę się, że możemy rozpocząć teraz drugą, bardzo zasadniczą również fazę programu 500+. Tę fazę, w której każde dziecko już będzie mogło otrzymać te środki. Te środki, które są pewnego rodzaju polisą. Polisą na całe życie do osiągnięcia wieku dojrzałości. Mówiło się kiedyś w czepku urodzony. Można powiedzieć, że tą polisę wkładamy do czepka każdego dziecka. Jest to 108 tysięcy złotych do 18 roku życia i wierzymy w to, że jesteśmy przekonani, że to będzie bardzo ważny impuls do poprawy edukacji, do lepszego życia. Również rozpoczynają się wakacje, więc można powiedzieć, że bardzo cieszę się z tego powodu, że jak słyszę już trudno bardzo o rezerwację nad polskimi jeziorami, w górach czy nad morzem. To nowe życie dla wielu milionów polskich rodzin i o to dokładnie nam chodziło. Jednocześnie też chciałbym skorzystać z okazji, że wczoraj był Dzień Ojca i złożyć najlepsze życzenia wszystkim ojcom za ich trud wychowania dzieci. Myślę, że ojcostwo to jest jedno z największych wyzwań dla każdego mężczyzny i wszystkim panom składam najlepsze, najserdeczniejsze życzenia z tej okazji. Każdy dobrze wie, że pociechy, które mają, mniejsze czy większe, dają rzeczywiście ogromną radość. Szanowni Państwo, ta nasza wyprawa 500+, wyprawa informacyjna po całej Polsce ma służyć temu, żeby od samego początku wszystkie rodziny mogły z tego programu skorzystać. Te powiedzmy 600 razy 12, 500 razy 12, czyli 6 tysięcy złotych rocznie to jest swego rodzaju wsparcie dla różnego rodzaju potrzeb, takich jak na przykład zakup odzieży w ciągu roku, czy bilet do kina dla całej rodziny, albo jakieś ulubione buty, sportowa odzież dla dzieci. To są sprawy dla niektórych małe, niewielkie, ale jestem przekonany, że dla milionów polskich rodzin są to sprawy zasadnicze. My pierwszych dzieci mamy w Polsce ponad 4 miliony, 4 miliony 300 tysięcy, ale część z tych dzieci otrzymywało ze względu na kryterium dochodowe wsparcie już dotychczas. Jednak około 3 milionów dzieci takiego wsparcia nie otrzymywało i Chcemy zakończyć teraz ten etap, tę fazę badania dochodu, weryfikacji i po prostu bez wyjątku każdemu z dzieci przeznaczyć takie wsparcie ze strony państwa. Jest to znakomita, najlepsza inwestycja w przyszłość naszego narodu. Już dzisiaj widzimy, że jest dużo więcej dzieci, pojawia się dzieci, dużo więcej dzieci się rodzi w porównaniu do tych statystyk, które były przedstawiane przez Główny Urząd Statystyczny jeszcze 4-5 lat temu. A w krótkich okresach czasu, kilka lat dla demografii to jest krótki okres. W krótkich okresach te prognozy się tak szybko nie zmieniają. A więc fakt, że tych kilkadziesiąt tysięcy dzieci rocznie jest, pojawia się więcej, jest wielką zasługą polskich rodzin. Mam nadzieję przy niewielkim, ale istotnym, znaczącym wsparciu również ze strony państwa polskiego, bo państwo polskie chce wspierać polskie rodziny. To jest ta rewolucja społeczna, tak można śmiało powiedzieć. O ile za naszą zachodnią granicą, jak wiemy doskonale z ich budżetu, miliardy euro przeznaczane są na wsparcie dla imigrantów, o tyle u nas te miliardy złotych, a właściwie też miliardy euro można powiedzieć, przeznaczamy na wsparcie dla polskich rodzin. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyczyniają się do sprawnego wdrażania tego projektu, ale oczywiście trzeba złożyć wniosek, trzeba, żeby każda rodzina, która ma dziecko urodzone jako pierwsze, też taki wniosek złożyła, ale jesteśmy państwem cyfrowym, nowoczesnym. Zachęcam do tego, żeby jak najwięcej osób złożyło te wnioski w sposób elektroniczny. Wtedy bardzo szybko, od początku lipca już można będzie skorzystać z tych środków na najbliższe, na zaczynające się wakacje. Drodzy Państwo, rewolucyjny projekt społeczno-demograficzny, projekt, z którego jesteśmy dumni. Zamieniliśmy złote karuzele VAT-owskie na ten wspaniały program społeczny dla polskich rodzin. Dzisiaj ruszamy z akcją komunikacyjną dotyczącą rozszerzenia tego programu na wszystkie polskie rodziny, które mają dzieci, również te pierwsze dzieci. I jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi, że możemy tą małą cegiełkę do szczęścia polskich rodzin również dołożyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Przypominam, że tak jak pan premier wspomniał, od 1 lipca możliwość składania wniosku w wersji elektronicznej, do czego serdecznie zachęcamy. Akcje informacyjne dotyczące programu Rodzina500Plus odbędą się we wszystkich województwach. Dzisiaj zaczynamy w województwie mazowieckim i dzisiaj będą to miejscowości takie jak Ząbki, Halinów, Radom, Białobrzegi, Ciechanów oraz będziemy w gminie Świercze. Dziękuję bardzo Urzędowi Wojewódzkiemu i tutaj całej ekipie, która teraz będzie jechała właśnie tymi busami. Panie premierze, zachęcam też tutaj do podejścia do osób, które będą faktycznie informowały o tym programie.
Zapraszam.